Banda Czeczeni nagrywa tylko na sektę. Ofowa muzyka, szukajcie jej w sklepach mądrych. Lecimy z tym gównem. Tak. Mam pod stopami asfaltowe łąki, wokoło słyszę betonową puszczę. Nad głową szklane wiszą obłoki, a słońce to neonowe kule, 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 kule. Wącham plastikowe kwiaty, a potem tylko przeżuwam tekturę. Za chemię przecież teraz trzeba płacić. Czuję się teraz bardzo, bardzo dumnie. Widzę w oczach rydwanów diody, słyszę śpiew elektrycznych wróbli, wypijam puszkę czarnej wody, tutaj gdzie wszystko trzeba kupić. Ucieknijmy z korporacji, zamieszkajmy razem na wsi. Chcę wydoić z tobą kozę i odmrozić zad na mrozie, hej! Dobrze.